Matko jedyna, dziewczyny, dobrze, że tego nie widzicie, ale mam całą uwaloną bluzkę granatem, bo robiłam sałatkę z granatem i po prostu jestem cała popryskana sokiem. Ale wy wybrałyście pytanie. I jest środa, a jak środa to Merkury. A jak Merkury to... A jakże moje piękne rybki Merkury, czyli komunikacja. Dlaczego się nie odzywam? Dlaczego nie ma kontaktu? I czy się na niego zdecyduje? Na razie jest szach i pat, czyli szachujecie siebie wzajemnie. Pan jest w takim zaułku, blefuje, jest cała fasada, zajmuje się wszystkim, co jest bardzo mocno przyziemne. Dla niego pewne sprawy są zamknięte, mamy energię plutoniczne, czyli transformacja. Chłop teraz zajmuje się dosłownie sobą, dosłownie. Dobra, dlaczego się nie odzywa? Bo chciałby zjeść rybkę i mieć rybkę, czyli mieć przywileje w związku, ale być sam. Jest bardzo niedojrzały emocjonalnie, bardzo duże kompleksy, szuka sensu życia. Na razie wybiera pieniądze i marzenia. Bardzo silny aspekt uzdrawiania, trochę taki egoizm, ale dość zdrowy. I bardzo duże poczucie winy względem czego? Ukrytej miłości. Do ciebie, moja rybko. Do ciebie, moja rybko. Tak jakby to, że on to zakończył w taki sposób, go gdzieś go uwiera. Gdzieś to go uwiera. Czy będzie kontakt? Na razie jest konflikt wewnętrzny pomiędzy tym, co warto, a tym, co nie warto. Tym, co mu się opłaca, a co mu się nie opłaca. Walczy też z tym, że ty go będziesz oceniać. On sam siebie ocenia też. Tutaj maski, maski, maski. Na razie jest zbyt pewny siebie. Coś buduje w swoim życiu. Na pewno swoją pewność siebie. To na pewno buduje. On też widzi ciebie jako już taką dobitą przez niego kobietę.
Tutaj też w grę może chodzić finanse, uzależnienie od jakiejś osoby w związku z finansami. Może się zdarzyć, że się spotkacie, ale nie widzę tutaj chęci kontaktu, chęci nawiązania czegoś. Nie. Zostajesz w kategorii opcja, moja droga. On ciebie podgląda gdzieś. Nadal myśli, to jest dla niego ciężkie, ale nie widzę decyzyjności, nie widzę... Nie, czwórka mieczy. Nie. Nie widzę. Karteczki. Wspominam o tym, jak pachniesz. Poznałem kogoś nowego. Nie mogę tego zrobić teraz. Czuję błogie szczęście przy tobie. Strefa komfortu. Motyl. Schlebiasz mi, obsesja. Piąty dom, zabawa i radość. Czwórki możesz widzieć. Niskie poczucie własnej wartości, to co mówiłam. Twarz. Czas na skok do przodu. Górski potok, balans. Dla kogo czytałam? Panna, baran, strzelec, bliźnięta, skorpion, lew, na spodzie, rak. Pa.